Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Star Wars Galaxy of Heroes, naszej gorzki. Słuchajcie, rozpoczął się nowy sezon, nasz sezon ten sam, ale kolejna runda Grand Areny, znaczy mecz, kolejna grupa, no nieważne. Na tą tym razem już mamy Wampę przygotowanego. <laughs> Uwaga, spoiler, od razu go użyjemy. To będzie jakaś tradycja, będziemy używali Wampę co mecz. <laughs> Oraz mam już ten Datacron Fina. No i właśnie, może zaczniemy od mojej obrony. Otóż moja obrona troszeczkę się zmieniła, no powiedzmy. Wrócił Raddus na tył. Jakiś Basic Resistance Fleet, nie ma co się tym, raczej by to przeciwnik na spokojnie przeszedł. I teraz tak, podzieliłem dwa mocne teamy na dwa różne miejsca. Tutaj mamy crew z Omnicronem pilota, a na dole jest Finn z Datacronem. No, jeśli chodzi o tą strategię, czy się aktualnie powodzi, no to zobaczymy. Zobaczmy sobie naszego przeciwnika. Ja sobie już go mniej więcej widziałem i powiem wam tak, przeciwnik ma wszystko i nic, <laughs> że tak powiem. Uważam, że konto ma ciekawe, ma praktycznie wszystko, co jest potrzebne. Jakieś Revany, CLS-y, C-3PO, Tarkiny, Boba Fetty, Wampy, wszystko ma. Nie ma statków, ale to naprawdę nie ma jakichś... Znaczy statki też ma w sumie negocjatora, ma Malevolence, ale <laughs> ten Luke Skywalker to mnie przeraża akurat. Z dwoma Zetami i Omnicronem. Ale brakuje mu jakiejś galaktycznej legendy. Jakby miał galaktyczną legendę, to faktycznie byłoby się czego bać. No tak to no... Jak na 7,7 miliona GP. To, o, nie to, to jest tak naprawdę... O, kochani, co ja robię? <laughs> Lecimy dalej. Muzyka musi być. No i jeśli chodzi o obronę, no to jak już wspomniałem, aktualna strategia się opłaciła. Widzicie, tu się obroniła jedna walka. O, mój internet dzisiaj mnie nie rozpieszcza ogólnie. Tu, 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 tu. Szał dostaję. Dostanę zaraz. Dobra, przełączymy na drugi Wi-Fi. Jak widać, Vectra nie chce dać mi zagrać. O, no i po muzyce. Ja pierdzielę, naprawdę, jak ja nie cierpię. To pamiętajcie, jak macie możliwość wzięcia internetu z Vectry z innego dostawcy, zawsze wybierajcie nie Vectrę. Dobrze. Co przeciwnik ma w obronie? Droidy. Mando.
A na dole moją zmorę Geonozjan. I Ahsokę jakąś taką dziwną. Słuchajcie, żeby tradycja stało się zadość, zaczynamy od Wampy. Możliwe, że go zmarnuję, ale chcę przetestować, czy sobie da radę. Według tego powinien dać radę, ale aczkolwiek pytanie, jakie reliki mieli tam przeciwnicy? No trudno, zobaczymy. Dostałem info od kolegi, że dobra będzie tutaj Traja, ale no jej jeszcze nie mam. No to co? Lecimy. Oj, nie czuję tego. O, ale o Jezus Maria, dobra. <laughs> Dobra, wrócimy do tamtego miejsca. <laughs> Dobra, to było szybkie, słuchajcie. No dobra. Co to za team? Co ty masz w ogóle tutaj? Jakieś mody. Co ty masz na liderce? Szczerze, pierwszy raz widzę taki team. Sobie sprawdzimy. Jaki głupi ten team. Wychodzi na to, że Bounty Hunterzy sobie tu na to poradzą. No już wywalmy ten Dewana Wanga, bo to <laughs> szybki przejazd. Słuchajcie, to będzie Treja. Niekoniecznie na następną Grand Arenę, ale na najbliższe. Dobra. Jaki ty masz speed? To jest najważniejsze. 156, dobra. Wątpię, żebyś mi zagroził. Wrócimy Bounty Hunterów. No ten Wampa to dzisiaj mi nie pomógł. <laughs> Pewnie musiałby być na relikach. O nie, nie będzie payoutu na dropa. O, szybko! O kurde. Ty, nie rób tak. O! O! Słuchajcie, <laughs> banerki jeszcze potracę z tej walki. Szkoda. O ile jeszcze ją przejdę. Dobra. Stun. Żeby mi damage'a teraz nie zabrakło.
Wydaje mi się, że muszę zrobić tak. <laughs> Dobra, myślę, że sobie poradzą chłopaki. <laughs> 3 minuty. Awać. Przez co on się tak leczy? Wow, naprawdę. O Jezus, ale to jest głupie. Dobra, wiecie co? <laughs> Dam wam znać, czy się udało, jak już <laughs> się skończy, bo to nie ma sensu. Słuchajcie, jeżeli kiedykolwiek będziecie w takiej sytuacji, pamiętajcie, by włączyć Auto Basic, idzie to o wiele lepiej. <laughs> Już się, słuchajcie, przestraszyłem, że to nie pójdzie, ale wyszło. Teraz co z tym zrobić, słuchajcie. No ten Django. 240 coś miał w speedu. Łącznie kolega. Ile ma mój Gideon? Znaczy ile mają... Nie, Gideon to nie zadziała. Nie, to bez sensu. Wydaje mi się, że znowu wrzucimy ten team śmieszny. Dobra, słuchajcie, ten utwór już raczej nie ma sensu. Spróbujmy. Wrócimy tu do Takron. Mimo wszystko z crit damage'em. Czy ja mam jakiś w miarę szybkość?
A simple man making his way through the galaxy. Like my father before me.
Nie, raczej nie. Nie są to zbyt, zbyt szybcy.
I'll guarantee
Ale chyba on nie będzie miał tyle damage'a. Spróbujmy.
Okej. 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 Stun. Dajcie ability block. Okej. Stun. No, no, no. Padł. Jeszcze nie padł. Kolejny stun. To wystarczy? Dobrze! Stun na Jango. Dobrze, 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 dobrze. To bije więcej damage'a. Zbij mnie tutaj. <laughs> Dobrze! Dobrze, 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 panowie. Piękna sprawa. Full health, ten 54 banerki. Do Boba Fett jak zwykle. Kylo, jak jest OP, to ja muszę zacząć jakoś go jakoś tak lepiej używać. No słuchajcie. Z tyłu jest Endurance to jest? Nie, negocjator. Takiego negocjatora jeszcze nigdy nie biłem. Finalizer mi się wydaje i tak będzie najlepszy. No to lecimy. Mimo wszystko zagramy bez tego. Dobra, może tak wystarczy. Dobra. Wydaje mi się, że tutaj Hunted damy. Szczerze to nie wiem, ale chyba w ciebie, żeby dać stuna na... Dobra, on nic nie zarobi. Szkoda, że to nic nie da, ale możemy zdispelować. Dajmy sobie te tarcze i Cassiana zdejmiemy. Han coś tam się napierdzi. Okej. To jest zwykły. To weźmiemy specjalnego. O, no dobra, na razie strzelmy tu. Au. Robimy tak. Weźmy na siebie ten strzał z kontrataku.
A, szkoda, szkoda by było, żebyś ty padł. Zdejmij sobie to, dobrze. Dobra. O, serio? Dobra, to powinno go zdjąć. O, jednak nie. Trochę mało zadało. Wydaje mi się, że tak zrobimy. Stun? A nie, no nie. Ale dobra, to powinno już go zdjąć. Dobra, co ten coś tym negocjatorem zrobi? Okej, tylko zwykły Crit Immunity. No trochę słabo akurat, że Crit Immunity, ale sobie wydaje mi się z siebie zgarnij. To nie wystarczy. Ten outmaneuver. Dobra, wydaje mi się, że i tak weźmiemy jeszcze jednego. To sobie on zdejmie na spokojnie tego. I to chyba powinno wystarczyć. A, dobrze. A, kurde, naprawdę. No patrzcie, czy mi banery pokradnie. O Jezu. Naprawdę? Ale głupota, słuchajcie, głupota. Dobra, mamy to. Ej, negocjator kontra taka w miarę wsiadła, aczkolwiek to nie był taki normalny negocjator, nie rozumiem trochę statków, jakie on dał. No ale dobra. Teraz zastanówmy się nad tym dołem.
You were right about one thing, Master. What? The negotiation what?
<laughs> W ogóle nawet nie wiem, co się w sumie włączyło.
Thing, Master.
Ale niech leci, słuchajcie.
Negotiation what?
No kurde, ciężko tu będzie to przejść z takim speedem. Myślę, że nie ma wtedy co. Wrzućmy mu jakiś datakron. I lecimy. Brakuje mi jakiegoś dobrego utworu na SLKR-a. Wrócimy do Moar. O kurde, co tu się wydarzyło? Okej, dobra. Nie wiem, co tu się wydarzyło. Ale mogłem armorerkę wziąć, słuchajcie. Dobra, ja myślę, że już padnie. Dobra. Dobra.
Dobra. To było szybkie, nie ma co się tu rozwodzić. O matko, zapomniałem, jaki ty masz basic speed do dupy. Jak co z tobą, Shakti? Ty masz za to dobry speed basicowy. Ale wydaje mi się, że to jest bardzo dobre miejsce, w którym możemy użyć tego pana. Nie ma co kombinować, lecimy. Wydaje mi się, że zaczniemy od Luminary. Słuchajcie. Ale zdodżowała. A to wredna. Co jest? Przestań dodżować. Dobrze. O, patrzcie, babę. To powinno wystarczyć. O, co skontruję, ale to nic jej chyba nie da. Activate the Dark Troopers! Dobrze. Słuchajcie, przód, tył udało się przejść. Znaczy przynajmniej jeśli chodzi o statki. Zobaczmy, co ma z tyłu. Na pewno nie będzie łatwiej. O Jezus. No i tu by się łampa przydała. <laughs> Co to w ogóle za team? Ale jest na szczęście bez Ventressowej tego. Dobra, Mother Talzin jeszcze raz sprawdzimy sobie kontry na nią. No, nic przyjemnego nie mam. Dobra, to zostawimy sobie na później. Jeszcze ciekawi mnie jeszcze ten team na dole, który jest ewidentnie wrzutką jakichś wyrzutków. Wiecie co? Wrócimy tu po prostu Palpatina. Nie ma co się męczyć, nie będę się zastanawiał za bardzo.
I lecimy. Lecimy z koksem. Dobra, ty, ale miazgunia, ty Ewoku. Jakie Ewoki, co ja gadam, ty? Ewoki, a to nawet nie są one. Dobrze. Dobra, to było akurat bardzo proste. Co z tym zrobić? Czy liczyć na farta, czy nie? Zobaczymy. Może się uda. Znowu wrócimy do Moar. No bo tak mi pasuje. Zrobimy tak. Ona se wskrzesi. Ciul ci na łeb. Dobrze. Tutaj. Kurde, co to taka twarda, koleżanko. Dajcie wszystkim content i lecimy. Dawaj. A, pięknie. Tam se możesz stawać, nic nie zrobisz. Dobrze, słuchajcie, mamy to. Kurde. Niemożliwe, że mi się full cleara uda zrobić. Dobra, akurat tutaj temu teamowi nie ufam. Co ja w ogóle kliknąłem? Ja bym zrobił coś takiego. I damy to, bo statystyki. I damy tu po prostu coś, co będziemy mogli potem świętować nasze zwycięstwo. Nie mam Grievousa, ale niech leci. To my collection.
You're welcome.
Kurde, w sumie nawet nie wiem, czy słuchać, jak tak głośno nawalam muzykę. Trudno, najwyżej nie będzie. You lose. General Kenobi. Time to abandon ship. Make them suffer. No, zapomniałem o tym. <laughs> Kurda, no nie, jeszcze padnę. Co to robi? Dobra, tam. Dobra, tam. Kurde, no czemu ona ma ciągle stealtha, jakie to jest głupie. General Kenobi i przewalę to. <laughs> Dobra tam, ale przynajmniej to jest tak łatwy clean-up to będzie. Jezus, co to za głupota w ogóle. Dobra, dawaj tam. Dobra, tam się będę... Ale to jest głupie. Dobra tam, możemy sobie przewalić. Tylko zacząłem za szybko najwidoczniej świętować. <laughs> Dobra, dobra, stop, stop muzyka, stop muzyka, ty. Dramat. <laughs> Czemu nie pykło? Dobra, wrzućmy coś. Coś takiego, co będzie idealne na wykończenie. Co by tu wrzucić w ogóle? Wydaje mi się, że to Thrawn Lead i jakiś takich w miarę damage dealerów. Głupio, że wcześniej tego nie wrzuciłem. Dajcie tu na przykład Zeba Aureliosa, Sabine, to wystarczy. Dobra, jakiś taki turbo banger. A dobra, skoro były Javy, to rzucimy ich piosenkę. Dobra, tym razem się uda.
O kurde, za szybko. Dobra, niech się rozkręci. I uwaga, tym przyciskiem kończymy Grand Arenę, pierwszy mecz, na pewno zwycięsko. Przeciwnik nie ma szans już wejść w ogóle do tej gry, mówię wam. Jesteśmy najlepsi. Koniec. Sfull clearowaliśmy go! Szkoda, że nie macie kamerki na mnie, jak tańczę, jak głupi. <laughs> Udało się, kurde, w sumie się nie spodziewałem. W sumie oprócz testu na Geonosian tak naprawdę poszło, może poszłoby lepiej. W sumie nie wiem, czy mógłbym lampę, głupio zrobiłem, ale koniec końców tutaj to w ogóle taką głupotę <laughs> robiłem z tym ostatnim teamem, ale to nie ma znaczenia. Udało się wygrać, znaczy tak mi się wydaje, najwyżej wrzucę jakiegoś na post na społeczność tego, że no, że się udało, znaczy, że właśnie mnie typ pokonał, ale na razie się na to nie donosi. Kolega się tu dwa razy wywalił. Właśnie, to już raczej nie będzie miał szans powrotu, chyba że naprawdę jakoś mocno przewali z banerami. Ale dobra. Pierwsza Grand Arena w tym meczu się udała. O, i BlueStacks wywalił. Także <laughs> w tym akcentem myślę skończymy ten odcinek. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnej Grand Arenie za 2 dni.